W takich klitkach to człowiek więcej czasu traci na te łażenie dookoła niż na tą robotę, co tu robi. Dobra, to jest. Tutaj zobaczcie, wstawiłem taką gardziel, widać? Żeby mi się to nie złożyło. Woda. O. Kurde, fajny pistolet, bo można ustawić, wiecie, stróżkę taką punktową albo mgłę. Fajny ma ten zmoczyć, bo wiadomo, że na sucho to nic nie trzyma. Jedziemy z koksem. A gdzie mam to okrągłe? No nie, no zeszłem z tym. Ja pier... I z powrotem.
3, 2, 1, go.
Kuźwa, tak to by ktoś podał. Po jaki gwint ja to tu zniosłem, to nie wiem. To ma te pręgi, więc jak tutaj nałażę, to nawalę towaru, to to będzie, wiecie, się trzymało jak amen w pacierzu. Stanie będzie gitara. Na piankę szybciej, ale chcę właśnie, żeby to się trzymało na sztywno. Dlatego robię na towar. Wiecie, jakie powinno słowo już paść? <laughs> Bo takim czymś jak szpachelka wam ucieka. Uff. Dobrze, ostrzem nie poszła po ścianie, to przynajmniej mi dziur <laughs> nie narobiła. Taka pchełka to już jest fajny punkt zaczepienia, wiecie, dla towaru. Jak coś obsadzacie śliskiego. I wystarczy. Będzie trzymało. No i dobra, obślimaczone jest. Spadek jest, że tak powiem, do komina, czyli tak jakby powietrze chciało iść do góry. Chyba tak powinno się robić, nie? Spadku się raczej nie robi w drugą mańkę, no bo powietrze by się dławiło. Chyba tak mi się wydaje. Uff. No, o, tu nie odkurzyłem. Teraz resztę towaru przewody zakryję i będzie. I będzie dobrze.
Ale się schodzi z tym zalepianiem tych przewodów. Wydawało się, że to będzie chwila i po robocie, a tu są kilometry do zamaziania. Ale już coraz bliżej. Tu już mam zamaziane, tam mam zamaziane, tu gdzie najgrubiej było przewodów, tu tylko jeszcze ten kawałeczek. I praktycznie tyle, bo w pokojach nigdzie po ścianie nie szłem, szłem tylko tutaj najbardziej przy kotłowni. Wszystkie, które się zbiegały do... A, no i na tamtej ścianie głównej, która idzie w korytarzu. Dobra, jednak postanowiłem wykonać jakieś 50% dzisiejszego założonej pracy i układam wełnę na dwa razy. Tak to się ma. Łączenia robię na mijankę, czyli połączenie mamy tu pierwszej warstwy, a druga warstwa idzie od początku aż do końca. Kijaszkiem ją tam popycham i ją kładę. I są dwie warstwy wełny. Myślę, że ten chinol w jakiś sposób zda egzamin na podwójnie. Robi się ładna kołderka. Coś tam zatrzyma tego ciepła. I jeszcze kupiłem folię tą aluminiową, wiecie, która rzekomo odbija ciepło. Czyli dodatkowo dokupiłem folię. Myślę, że nie będzie tak źle, że tam jest ocieplona ta ścianka kolankowa, tak jakby można ją nazwać. Ocieplone jest to. Ocieplony będzie murłat od zewnątrz, czyli mróz by musiał wam przejść przez murłat, przez te 25 czy tam 30 wieńca i przez 25 suporeksu i dopiero by wam się pojawił że tak powiem, w pomieszczeniu. Nie oszukujmy się, u nas mrozów to już praktycznie nie ma. To nie są te zimy po minus 20, po minus 30. Teraz zima to jest minus 2. <clears throat> Klimat się nam zmienia. Także dokładam tu ten kawałek. Dokładam ten drugi kawałek cały. Od początku do końca. Łączenie mi wychodzi poza tamtym i jest miodzio. Znaczy, czy jest miodzio, to nie wiem, ale jest ułożone. <laughs> Od dołu się to ma tak. Tu mi się łączenie, kurcze, zgrało i mi wełna wylazła, ale ja tu zaraz kawałek profila podłożę, tak jak tam, żeby mi to tak nie wybulało. Z rzynków profilu zawsze jest. Później go dopnę z krzyżowym, żeby nie chciał grzechotać i będzie dobrze. Źle po prostu wymierzyłem, to jest mój błąd. Źle obliczyłem wełnę. Wełna powinna się opierać na pełnym profilu, czy tam na pół profilu i powinna być zaczęta od początku do końca, a ja, że tak powiem, zrobiłem łączenie. No bo spad mi też został, to z dwóch kawałków złączyłem. Przecież nie będę teraz, wiecie, takich dwóch kawałków wąskich wyrzucał na bok, akurat jednego docinał szerokiego, a z tymi wąskimi później nic nie zrobię. Później gdzieś będę musiał cały sufit takich wąskich ułożyć. Także trzeba je na bieżąco gdzieś wkładać. Zaraz popoprawiam te łączenia, żeby to było ładnie, wiecie, tak schludnie, żeby ona o siebie, że tak powiem, zaczepiła się i będzie gitara. I tyle, i kończę, bo i tak dzisiaj to już przeholowałem.
Poprawione te luźne zwisy, co tak wystawały i jest elegancko. Tylko zastanawiam się jedno, wiecie co? Czy nie jest moim błędem, że wełnę, którą stawiałem przy jakby ścianie kolankowej, postawiłem ją w pionie i dojechałem teraz tą na płask do niej. Czy taka sama przenikalność jest w pionie jak po grubości? Nie wiem, czy to nie jest błąd, czy nie powinna być tamta wełna wyżej czepiana, a tą dojeżdżane do ściany. Wiecie pewnie, o co mi chodzi, nie? Że wełna inną przenikalność ma w ten sposób, a inną przenikalność ma w ten sposób, bo ma włókna jakoś ułożone. Czy to nie ma znaczenia na dobrą sprawę? Nie wiem. Zastanawiam się, będę musiał gdzieś pogulać i zobaczyć, czy jest różnica na jakiejś stronie znanego producenta wełny, czy jest różnica przenikalności między tak a tak. Poziomo a pionowo. Dobra, pierwsze pomieszczenie zwalczone. Nie było tak źle. Tam już będzie ciepło, tam już będzie można w koszulce chodzić. <laughs> Kurka wodna. Teraz tylko folia, zapłytować i tyle. Tu jeszcze podokładać te zrzynki, żeby to pozamykać. Tutaj celowo zostawiłem, bo już mi się tak kończyła wełna, ale jak będę WC robił, to po prostu z WC dojadę do tej, tak, i zrobię łączenie. I ta górna jest skończona tak z 15 cm, 15 cm krócej, po to, żeby też łączenie nie przechodziło w łączenie. Tutaj, gdzie jest, wiecie, poddasze, bo tu, gdzie jest na ścianie, no to na ścianie kończę na zero, bo tutaj, no to wiecie, tutaj już nie będę robił schodków, bo bym umarł, żeby to schodkować w tym miejscu. Także na ścianie robię tak i będę dojeżdżał wełną do wełny. Tylko bym miał problem, bo tak to tą wełnę sobie stawiam właśnie na profilach i ona mi stoi, a jeżeli ja bym miał ją podwiesić te 25 u góry, no to ja bym ją musiał jakoś czepiać, kurczę, czy do muru, czy do czegoś, a tak to ona sobie stoi na profilu. Dobra, ciepło będzie. Nie przesadzaj. Na ogrzewanie też trzeba trochę wydać pieniędzy, a ja bym chciał nic nie wydawać. Folia nie spadła. Dobrze jest. Dobrze się przykleiła. Dziś mogę sobie uzupełnić wełnę tu, bo wkleiłem sobie rurę Spiro do wentylacji. Tu będzie w tym miejscu wentylacja akurat nad piecem w kotłowni. Jest wklejone, to mogę sobie tam wełnę dzisiaj ułożyć. Mogę sobie tutaj folię przykleić, ale nie muszę. I dziś biorę się za wełnę w tym pomieszczeniu, bo tu mam ruszt zrobiony, krzyżowymi pozapinany, łącznikami, więc mogę tu pakować wełnę.
Piątkę tam powcinam w te krokwy. Kładę tą piętnastkę tak jak wszędzie. I resztę zapełniam ruszt wełną. Wentylację będę robił sobie nad drzwiami. Nie będzie centralnie nad drzwiami, bo tu mi wyszedł profil. Po prostu źle to wymierzyłem. Ale to nie ma dla mnie jakiegoś większego znaczenia. Mogę zrobić tu w rogu wentylację. W sensie ze 20 od ściany tej i tej. I zrobić tutaj okrągłą wentylację. I później pójdę po prostu rurą Spiro. Wiecie, tu i do tych moich kominków wentylacyjnych. Z drugiego pokoju też będę robił wentylację w tym samym miejscu, co w pokoju obok, żeby było bliźniaczo. Dlaczego robię tu w rogu? No bo jest najdalej od okna. Jeżeli będę robił jakieś nawiewniki okienne albo takie napowietrzanie, co ja chciałem sobie zrobić dolne, to jest najdalsze miejsce, więc te powietrze będzie musiało pokonać cały pokój, żeby dojść do wentylacji. Więc wymiana powietrza będzie w 100%. Nie chcę robić tutaj nigdzie w rogu, bo tu będzie szafa prawdopodobnie, więc ta wentylacja by była zastawiona z jednej i z drugiej strony. Nad łóżkiem nie ma sensu, tam to by było też bez sensu przy oknie, no bo gdyby była wentylacja nawet okienna, no to powietrze wam wpadnie i wyjdzie, wpadnie, wyjdzie. A gdzie wymiana w reszcie pomieszczenia? Myślę, że dobrze chyba to biorę na zdrowy rozsądek, tak? Że powietrze musi pokonać cały pokój i dopiero dojść do wentylacji. Takie mam plany na dzisiaj, a co z tych planów mi wyjdzie, to nie wiem. Wyjdzie w praniu. Myślę, że spokojnie to powinienem zawełnować. Mam jakieś tam 2 godziny pracy, żeby nie siedzieć tutaj do późna w nocy. Widzicie, że w oknach ciemno. Także teraz to taka robota jest w te pogody. Muszę tu posprzątać. Jakby się ktoś pytał o folię, to kupiłem sobie gramaturę 110. Jeżeli chodzi o tą wagę, czy tam jak to się tam liczy, jest to firma, tak jak widzicie, Secco. Secco Alu, odbijająca ciepło teoretycznie. Mają jeszcze gramaturę 180, ale ta gramatura 180 to już jest taka cerata, mówię. Przerost chyba formy nad treścią. Ja to zawsze sobie naplanuję więcej niż mogę zrobić. No ale powoli do przodu.